Cześć.
Drodzy widzowie, musisz się zgodzić, że ludzie nie wybierają tego, jak się urodzili. Decyduje o tym natura i genetyka, a człowiek musi albo zaakceptować swój wygląd, albo podjąć wysiłek, by go zmienić. Rodzice odgrywają ogromną rolę w życiu dziecka. To od nich zależy, czy daną osoba jako dziecko będzie się dobrze czuła w społeczeństwie z cechami, z którymi się urodziła. Mama i tata Lloyd dali córce nieocenione wsparcie. Nie wiadomo, z jakimi poważnymi kompleksami dziewczynka musiałaby żyć w dorosłym życiu, gdyby rodzice nie podjęli wysiłku znalezienia specjalisty, który byłby w stanie przeprowadzić skomplikowaną i rzadką operację. Connie urodziła się z jasnoczerwoną plamką na nosie. To bardzo zaniepokoiło matkę dziewczynki, więc natychmiast zaczęła zadawać lekarzom pytania. Ale lekarze tylko wyrzucili ręce. Zdiagnozowali u Connie naczyniaka, ale nie podjęli żadnych starań, aby usunąć plamkę. Sami medycy nie rozumieli, czym może być spowodowana ta osobliwość. Rodzice dziewczynki byli całkowicie zdrowi, więc lekarze byli pewni, że plama z czasem zniknie. Jednak wraz z upływem lat wygląd dziewczynki pozostawał niezmienny. Z powodu czerwonej plamy Connie musiał zmierzyć się z negatywizmem i obelgami. Niektórzy nazywali dziewczynę pającem, co bardzo ją bolało. Connie dorastała bardzo wy, starając się rzadziej i nieśmiało wychodzić publicznie. Dziewczyna nie miała też przyjaciół. Drodzy widzowie, napiszcie w komentarzach pod filmem, dlaczego niektórzy ludzie są tak okrutni. Dlaczego obrażają ludzi za to, że są inni? Czy to ich własne niezadowolenie z życia, czy złe wychowanie? Koniecznie podziel się swoją opinią na ten temat, będzie bardzo ciekawie przeczytać, co o tym sądzisz. Z góry dziękuję i kontynuujemy. Jej matka zrozumiała, że nie może tak dalej postępować. Chcąc pomóc córce, rozpoczęła aktywne poszukiwania specjalisty, który byłby w stanie pozbyć się plamy. Znalezienie odpowiedniego lekarza zajęło jej trzy lata. Lekarz był tak kompetentny i doświadczony, że zgodził się na przeprowadzenie operacji. Zaraz po wypisaniu, nos Koniego był taki sam jak innych ludzi. To zmieniło życie dziewczyny na lepsze. Stała się otwarta, pozytywna i radosna. Connie teraz chętnie wchodzi w interakcję z rówieśnikami, wychodzi z domu i prowadzi normalny tryb życia. Wyzwiska i obelgi są dla niej przeszłością, co cieszy nie tylko dziewczynkę, ale i jej rodziców. Życzmy tej wspaniałej, dzielnej i uroczej dziewczynce oraz jej rodzicom. Niech będą obdarzeni dobrym zdrowiem, długimi i szczęśliwymi latami, miłością i czystym szczęściem. Co o tym sądzisz? Koniecznie podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach pod filmem. Przyjaciele, wspierajcie kanał swoimi polubieniami i subskrypcjami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w przyszłych odcinkach na kanale, moi drodzy widzowie, do zobaczenia.